Witam serdecznie na kanale Ania Jab. Dziś zajmę się tematem Vril, energia i siła. Kiedy po raz pierwszy pojawił się termin Vril? Otóż Vril trafiło do słownika dzięki powieści angielskiego pisarza Edward Bulwer-Lytton pod tytułem Nadchodząca rasa. To w niej przedstawia zaawansowaną rasę podziemną cywilizację istot, które potrafiły kontrolować wszystko przenikający płyn, zwany Vril. Pomimo że książka Bulwer-Lytton oczywiście była fikcyjna, ale Vril była niesamowicie realna dla teozofów i hermetyków. Vril na przestrzeni wieków określana była wieloma terminami, jako boska iskra, eter, duch, chi, ki, energia witalna, mana, prana, orgon oraz wiele innych. Vril było uważane przez starożytne cywilizacje jako siła życiowa, była ona najwyższą formą energii we wszechświecie, a wszystkie inne rodzaje energii były jedynie drugorzędnymi przejawami tej najwyższej siły. Mimo tylu różnych określeń, Vril są one wszystkie tą jedną uniwersalną siłą. Jest obecnie bardzo wiele interpretacji i wyjaśnień definicji, czym jest Vril. Jedna z nich mówi, że Vril jest pierwotnym źródłem energii, pierwotnym jądrem życia, witalnym oddechem. Vril wypełnia cały wszechświat, wszystkie istoty w nim żyjące i wszystkie rzeczy. Dzięki Vril wszystko we wszechświecie potrafi się ze sobą komunikować. A to dlatego, że jest jakby przekaźnikiem harmonii wszechświata do wszystkiego, co istnieje i żyje. Vril jest postrzegane jako ogromny rezerwuar uniwersalnej mocy, którego pewne składowe mogą skoncentrować się w ludzkim ciele.
Człowiek, który posiada w sobie vril, ma moc przenoszenia, wysyłania swych myśli, uczuć do drugiego człowieka, tak zwana telepatia. Podobnie informacja przechodzi z jednej rzeczy na drugą. Tak jak z dwoma kamertonami, gdy jeden drga, drugi także wytworzy dźwięk. Vril to siła, która przez nas przepływa, umożliwia synchronizację i rezonans ze wszystkim we wszechświecie. Dzisiejsza nauka jasno wskazuje, że materia i energia stanowią tylko 5% wszechświata. 95% nazywa to pewną formą energii, czyli ciemną materię i ciemną energię. Vril to także często omawiana przeze mnie darmowa energia, eter, którą próbowano odkryć. Udało się to genialnemu wynalazcy z moich ostatnich dwóch filmów, a nim jest John Ellsworth Kelly. Podobnie inżynier z Australii Victor Schauberger stworzył antygrawitacyjne maszyny wykorzystujące tę darmową energię. Tak więc vril było źródłem zasilania napędu antygrawitacyjnego. Wysnuto teorię, że Atlantydzi, którzy żyli w harmonii z całym wszechświatem i nie byli niewolnikami materializmu, jak dzisiejsza cywilizacja, rozwinęli oni swoje zdolności, które obecnie byśmy nazwali paranormalnymi. Pozwoliło to im na opracowanie pewnej technologii energetycznej, która obecnie nazywa się vril. Vril była tak dynamiczną energią, że była zdolna do prezentowania się na wiele sposobów. Jedną z jej form manifestacji było odwrócenie osi grawitacyjnej elementów materialnych. Dzięki indukcji energii możliwe było przenoszenie ciężkich bloków skalnych poprzez lewitację i przetransportowanie ich, jakby były bawełnianymi monolitami. Podobnie siła vril pomogła Egipcjanom wznieść piramidy i świątynie oraz obeliski. Tylko vril ma moc podnosić monolity ważące 2 tony bez użycia dźwigów.
Istnieje nawet teoria, że kilka statków opuściło Atlantydę przed zatopieniem, a Atlanci osiedlić się mieli w innych krajach, przekazując tę wiedzę na temat wykorzystania energii Vril. Stąd przykładem obecności Atlantów w pozostałej części świata jest obecność piramid przez prawie wszystkie starożytne ludy na świecie. Pierwotnie człowiek żył, posiadając energię Vril. Oznaczało to, że człowiek był zjednoczony z wszelkim stworzeniem. Był w stanie połączyć się ze światłem wszechświata. Twierdzi się, że w chwili pozyskania energii Vril człowiek odczuwa jej przepływ przez całe ciało, które emanuje na zewnątrz i na wszystko wokół i sprawia odczucie, że widzi się świat jakby innymi oczami. Ma to oczywiście też związek z pokonaniem panującego na całym świecie materializmu wśród całej cywilizacji. Człowiek, który opiera się na czysto materialistycznym światopoglądzie, jest odcięty od możliwości ściągnięcia i aktywacji tej energii w nim samym. Nie jesteśmy w stanie zmienić natury, ale możemy zmienić siebie, a tym samym otaczający nas świat. Uważa się, że Vril jest uniwersalną siłą, którą można ujarzmić na poziomie osobistym poprzez medytację, wizualizację, intonowanie, a także ujarzmić mechanicznie w tak zwanej wolnej energii. Energia Vril jest poza naszą zdolnością jej zobaczenia, a koncentracje energii tej znajdują się w postaci wirujących spiral Fibonacciego. Na przestrzeni dziejów ludzie obdarzeni właściwościami pozazmysłowymi potrafili odczuwać te punkty energetyczne, w których spirale energii są aktywne. Kierunek energii Vril jest podobny do kierunku huraganów czy też tornad, a także w jaki sposób woda przepływa przez pewne cylindryczne urządzenie. Rozróżnia się dwa rodzaje energii Vril. Pierwsza, vital, to wewnętrzna energia, którą posiada każda istota lub rzecz. Druga to uniwersalna, która jest najbardziej wyszukaną energią. Ona podtrzymuje wszystko i wszystkie płaszczyzny i światy.
Cały wszechświat jest masą nieustannie pulsującej energii. Wszystko w naszym świecie pulsuje, a cała żywa materia i nieożywiona jest skomponowana i przeniknięta przez siłę vril. Twierdzi się, że ludzie posiadają pulsacje dynamiczne, czyli gdy energia zawarta w ich pięknym polu energetycznym na wskroś emanuje i rozchodzi się na większą odległość niż metr. Następstwem tego jest nabycie przez nich percepcji pozazmysłowej, a dzieje się tak, ponieważ ich energia emanuje z pola eterycznego i są w stanie wykrywać jak radar elementy istniejące w świecie zarówno fizycznym, jak i subtelnym. Zaś w zależności od stanu panowania nad tą energią, ludzie tacy są w stanie widzieć inne istoty świata subtelnego. Chciałabym Wam przedstawić pewien opis w książce Pionier Darmowej Energii John Worrell Keely, autor Theo Paijmans, który brzmi: Vril, przenikający wszystko płyn, może zniszczyć jak błysk pioruna lub uzupełnić lub ożywić życie, leczyć lub zachować, lub wyleczyć chorobę. Pozyskiwane jest z niego światło, które pali się bardziej stabilnie, bardziej miękko i zdrowiej niż inne materiały łatwopalne, dzięki czemu kwiaty i liście mają jaśniejszy kolor i większy wzrost. Dodatkowo w książce tej znalazłam opis pewnego narzędzia o niesamowitych właściwościach. A oto on. Vril jest wywoływany przez puste laski mające w rękojeści kilka ograniczników, kluczy lub sprężyn, za pomocą których jego siła może być zamieniana, modyfikowana lub kierowana tak, że w jednym procesie niszczy, w innym leczy. Okazuje się, że jego moc nie jest taka sama w rękach u każdego. Jest ona proporcjonalna do ilości pewnych właściwości vril u osoby, która ją posiada, w relacji z celami, które mają być osiągnięte.
Twierdzi się, że vril ma charakter impulsów nerwowych biegnących przez nasze ciało. To jeden z języków, których przemawia do nas Matka Ziemia. I aby to poczuć, mamy stopy, a dokładnie warstwę spodnią stopy, która jest najbardziej subtelnym organem. A więc chodząc boso, jak mnisi tybetańscy, pozwala to ładować się tę subtelną energią vril. Mnisi, kiedy jeszcze czuli te wibrujące życie, nosili klapki, sandały na cienkich podeszwach, nawet o zimnej porze, gdyż twierdzili, że to napełniało ich dobrymi wibracjami. Mówi się również, że piorun kulisty to najczystsza forma energii vril spośród innych, takich jak energia atmosferyczna, która gromadzi się na wszystkich metalowych powierzchniach, geoenergia lub energia subtelna. Kamień zwieńczenia był nadprzewodnikiem orichalcum, który był zapomnianym dziś stopem złota, srebra, miedzi i radu. Przyciągał on błyskawice i elektryczność atmosferyczną, która podążała za złotymi płytami, które pokrywać miały piramidę, a następnie metalowymi prętami przy słynnych szybach wentylacyjnych do komnaty króla. Szyby wentylacyjne w rzeczywistości były kanałami przeznaczonymi do przyjmowania dwóch metalowych prętów obciążonych prądem dodatnim i ujemnym, a drzwi służyły tylko do tego, by uniknąć zwarcia. Towarzystwo Vril uważało energię tajną, którą nazywali Vril, że rządzi wszechświatem i może być przechowywana tylko przez niektórych ludzi. Miało być niedostępne dla niewtajemniczonych, bo nie każdy może posiąść klucz, który wyzwoli energię Vril. Prosty kontakt z tą wyższą formą energii jest ogromnym osiągnięciem dla nielicznych wybrańców. Ale energia Vril to nie tylko elektryczność. Fizyka kwantowa uczy nas, że w każdym przekazie energii następuje przekaz informacji. Tak więc, jakie informacje mogą tak naprawdę przenosić te linie wysokiego napięcia śmiertelne, katastrofalne dla środowiska i ludzkiej psychiki?
Ale jak wiadomo jest, że kodeksy elektryczne dla większości krajów na świecie zabraniają używania i marketingu sprzętu, który wykorzystałby źródło darmowej energii. Bo kiedy jest coś darmowe, to musi być koniecznie nielegalne. Dewastujące skutki stylu życia, a cywilizacja poresetowa jest stale i w coraz większym stopniu narażona na wiele różnych negatywnych wpływów, które po prostu bombardują od zewnątrz. Stres, warunki środowiskowe, konflikty wojenne, broń biologiczna, otaczające z każdej strony pola elektromagnetyczne zaburzają naturalne wibracje w człowieku i całej cywilizacji oraz sprawiło, że cała nasza cywilizacja ma trudność odzyskać tę łączność ze wszechświatem, a także w ściągnięciu tej energii do środka. Nasuwa mi się taki wniosek, że nasza cywilizacja powinna zrozumieć i poczynić pewne kroki, by odzyskać połączenie i harmonię ze wszechświatem, przestać być niewolnikami materializmu, co pozwoli nam rozwinąć jeszcze większe zdolności, jak to uczyniła cywilizacja Atlantydy. Bo będąc w odpowiednich wibracjach, na częstotliwościach harmonicznych, w rezonansie ze wszechświatem, będziemy w stanie ściągnąć energię vril do nas samych, a wtedy otworzy się ocean naszych mocy, które przed nami ukryto. Na dzisiaj to wszystko, kochani. Dziękuję Wam wszystkim i do następnego.